No, porażka ogromna, z tym, że dodam, że nie jest to porażka, w której zwycięzcami byliby nasi przeciwnicy, tylko jest to porażka, w której zwycięzcą jest pasywność, co też jest fatalne. Ja no, jestem, powiem tak oczywistą rzecz, czy, czy banał, że jestem patriotą. Spędziłem wiele lat na Zachodzie i cieszy mnie, jak widzę, jak Polska od, staje się coraz mniej krajem postkomunistycznym, coraz mniej krajem biednym i dochodzi, dołącza do Zachodu, do czołówki Zachodu stopniowo w różnych dziedzinach. I dla mnie to, ten wynik jest szalonym krokiem w tył w tej dziedzinie. Ja jako Polak, patriota, te wyniki, które widzę, jeszcze one nie są precyzyjne, nie są kompletne, ale w, w, w głównym zarysie je mamy. Ja takie odebrałem, jakbym się na przykład dowiedział, że w nocy nam rozwalono wszystkie autostrady.